Cześć, witajcie, ja jestem Natalia, wy jesteście na kanale Nati to ja i dzisiaj e, chciałam, żebyśmy zrobili trening na Sindrze, czyli na tym koniu, którego ostatnio wam przedstawiałam. I przez to, że mieszkam jakby w Moorland, to e, tuż obok mam jakby padok, jeśli to tak się nazywa, <laughs> bo jak wiecie, ja się w tych takich końskich rzeczach to tak ujmę nie znam, więc mam nadzieję, że dobrze pamiętam. Powiedziałam, bo nie chcę nikogo tu urazić. Ale jak mówiłam, zrobimy sobie dzisiaj trening na koniu. Znaczy tu więcej mówić, po prostu przejdźmy już do przygotowania konia na trening. Jak widzicie, właśnie tutaj stoi Sindra. Teraz na szybko pokażę wam ją, jak ją przygotowuję, a później pójdziemy jeździć. Więc jak widzicie, ja już wyprowadziłam Sindrę, która dość opornie, no dość opornie z nią było, bo ciężko było ją wyprowadzić. Zaraz widzimy się na dworze, na padoku już. Ok, więc jak widzicie, ja właśnie wyszłam z moim koniem na e, padok, że jakby już na dwór i jesteśmy na padoku, już przejdziemy do jeżdżenia. Więc najpierw zaczynam zawsze od stępu, żeby koń mógł się rozgrzać. I robię tak gdzieś może z kółko dwa. Znaczy zależy od rozmiaru, bo jeśli właśnie mamy taki padok, ja cały czas nie wiem, czy to się nazywa padok, ale nieważne, przemilczmy to po prostu. Jak mamy właśnie, ja będę to po prostu nazywała padokiem, okej? Okay? Więc jak mamy no takich rozmiarów, no to będę robiła jedno kółko, no bo to bez sensu jak robić dwa, skoro ono jest takie duże. Ale jeśli mam takie mniejsze, no to w nich robię akurat y, dwa, może dwa i pół. Jesteśmy już w połowie, tak około. Ale tak kocham ten okres świąteczny na Jorwiku, to jest po prostu magiczny, co po prostu wszystko tak magiczne jak dla mnie wygląda. Na szczęście jakby Sindra się tak nie rwie, bo pracowałam już kiedyś jakby z takimi końmi, które po prostu się rwały, mówiąc wprost.
Teraz przejdziemy sobie do kłusa. I teraz już jakby jak gdy jestem już w kłusie, to już powoli zaczynam robić wolty lub półwolty. Oj, nie. Czasem powiem tak, że strasznie ciężko jest jakby ją nad nią zapanować, bo czasem gdy chcę po prostu, żeby zrobiła tą woltę, to ona zamiast w lewo to skręca w prawo. No właśnie o tym mówię, że jakoś tak jeździ się na niej dość opornie, że tak to ujmę. Ej, spokojnie. Jakoś tak czasem jakby po prostu przyspieszała. No albo zwalnia, albo przyspiesza. Nad tym to jeszcze myślę popracujemy. Teraz przejdziemy do galopu i tak myślę, że gdzieś w połowie zrobimy właśnie pół wolty. Ej, ale bardziej przy bramce prosiłabym. Ej, ej, ej. I myślę, że jak to kończymy, to bym mogła pogadać z Jenną i bym pomogła mi rozstawiać jakieś przeszkody, bo no po prostu tak mi by było łatwiej, bo sama gdybym miała to robić, to po prostu trochę by mi to zajęło, a chciałabym gdzieś właśnie popracować z Sindrą na przeszkodach. To myślę, że teraz sobie na chwilę wyjedziemy z padoku i pojedziemy do Jenny, żeby z nią pogadać. Jak widzicie, właśnie przed chwilą rozmawiałam z Jenną i powiedziała, że mi właśnie pomoże z rozkładaniem przeszkód, więc zaraz się widzimy już przy rozłożonych przeszkodach. Więc jak widzicie, właśnie za mną z tyłu już są porozkładane przeszkody, na razie jeszcze nie płotki, ale są już te belki porozkładane, więc zaczniemy od tego. I pachołki, które pomogą mi, znaczy pomogą mi Sindrze też właśnie w treningu.
Więc jak widzicie, postanowiłam sama nagrać, a nie żeby cały czas tak kamerzysta mnie wyręczał, że tak to ujmę. Powiem szczerze, to jest czasem takie ciężkie, żeby tak, e, <laughs> żebym e, i nagrywała, i jechała na koniu. To jest czasem takie mylące. Znaczy, może nie mylące, ale po prostu rozpraszające uwagę. O, tak to ujmę. No i jak widzicie, jak spokojnie sobie... Ła! Nikt. Zapeszyłam. Chciałam powiedzieć... Więc jak widzicie, już zapeszyłam. Chciałam powiedzieć, że już spokojnie, no... No i super. Chciałam powiedzieć, że jedziemy sobie... Nie powiem tego <laughs> słowa, bo znowu będzie. Że jedziemy sobie po prostu spokojnie. Chciałam powiedzieć. No najwidoczniej nie. Najwidoczniej nie. Więc... No ale jak już jesteśmy po tych... Jak jesteśmy po tych belkach, to myślę, że możemy poprzestawiać przeszkody i przejść do kolejnych mm, przeszkód. Więc jak widzicie, przeszłam do kolejnych. Więc już powoli będziemy sobie przeskakiwać przez przeszkody. O, i teraz tu. Przyspieszymy trochę. Tu sobie ominiemy. Zrobimy pół woltę i przeskoczymy ją.
Okej, więc jak... Mm, więc myślę, że już tą część możemy skończyć. Czyli już, możemy już jakby przejść do wyższych przeszkód. Więc jak widzicie, wróciłam do kamerzysty, bo no to nie było łatwe i nagrywać, i jeździć na koniu w tym samym momencie. Ale myślę, że już trochę poskakałam z Sindrą, więc myślę, że już możemy skończyć ten trening. I uważam go taki średnio udany, bo strasznie się wyrywała i, i jakby ciężko było nad nią zapanować. Dlatego myślę, że już mogę wrócić do stajni i tam podsumujemy tak do końca ten trening.
Gdy już e, ogarnęłam mojego konia, to możemy przejść do, do rzeczy. I podsumujmy. Ten trening nie zadowolił mnie do końca. Zresztą powiedziałam wam to wcześniej na padoku. Sindra jakby bardzo się wyrywała i nie wiedziałam, jak nad nią zapanować. Tak to można ująć. No i dlatego właśnie uważam, że ten trening e, średnio był udany. I uważam, że już niedługo będzie jakby więcej odcinków właśnie z Sindrą, że będziemy ją jakby ogarniać do pionu, że tak to ujmę. A ja teraz zachęcam Was do zasubskrybowania kanału, dania łapki w górę oraz dzwoneczka, by nie pominąć żadnego z filmików. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!